Dobiega końca budowa hali sportowej przy zespole edukacyjnym nr 10 przy ulicy Energetyków. Budowa hali sportowej przy zespole edukacyjnym nr 10 przy ulicy Energetyków w Zielonej Górze dobiega końca. Budynek, w którym znajdzie się sala gimnastyczna, biblioteka i siłownia, został w pełni wyposażony. Do zakończenia zostały jeszcze tylko wykończeniowe roboty. Prace rozpoczęły się wiosną ubiegłego roku. Nie ma opóźnień w budowie, która zakończyć się ma jeszcze we wrześniu, zapewnia Janusz Jankowski, prezes KTBS.
Jesteśmy na etapie wykończeń wnętrz, czyli są pomieszczenia już wyposażone w podstawowe okładziny, czyli podłogi, ściany, wentylacja, klimatyzacja już jest wykonana, stolarka okienna. Powoli będziemy już dużą halę też wyposażać w tak zwaną podłogę miękką, czyli do gry, czyli tą główną halę. Przypomnę, że jeszcze jest w części administracyjnej i socjalnej biblioteka. Połączone będzie to łącznikiem ze szkołą.
Nasi uczniowie w końcu będą mieli salę sportową i bibliotekę z prawdziwego zdarzenia. Cieszy się Monika Świątkowska, dyrektor zespołu edukacyjnego nr 10.
Tak, już nie możemy się doczekać, ponieważ wszystkie starsze klasy, czyli od czwartej do ósmej na zajęcia z wychowania fizycznego jeździły autobusami na CRS, ale już może nie od września, bo termin zakończenia jest na koniec września, tylko od października już uczniowie będą mogli korzystać z sali gimnastycznej i z prawdziwej biblioteki.
Koszt inwestycji to około 10 milionów złotych. Budynek ma mieć w sumie ponad 900 metrów kwadratowych.
Radio Zielona Góra na 97,1 FM.